Cześć, jestem Swietka Nowakowska od Smaków i Aromatów. Co my dzisiaj przygotujemy? Przygotujemy burgery buraczane. Tak jak lato, chce się czegoś lekkiego i tak pomyślałam, że kiedyś mnie zainspirowała tymi burgerami, burgery robiła Marta Dymek, taka bardzo znana blogersza, wegetarianka. I robiłam w swoim czasie bardzo często i teraz się mnie przypomniało, że też mogę zrobić i z wami się tym przepisem podzielić. Oczywiście dodałam swoje przyprawy, troszeczkę zmieniłam przepis, ale jest nadal smacznie i świetnie. Co dla tego potrzebujemy? Sałatka buraczana wykorzystamy, żeby buraczki nie gotować, nie ubierać, nie ucierać. Mamy gotową sałatkę buracianą lub, lub buraczki tarte. Też mamy, możemy to wykorzystać. Kasza jaglana ugotowana, prażone ziarna sezamu, prażone y, pestki słonecznika, pieprz, kalka muszkatolowa, sól, y, zielenina. Ja mam z ogródku, ucielam teraz lubczyk, y, lubczyk, y, troszeczkę bazylii i oregano. Sos sojowy, trochę bułki tartej, cebula czerwona. No i tak generalnie i to wszystko. I co? Zaczynamy. Co my dla tego potrzebujemy? Jakie proporcje? Proporcje całe to samo. To oznacza, że jak dajemy niepełną szklankę ziaren słonecznika, sezamu możemy dać trochę mniej, ale generalnie tak samo. Będzie bardzo smacznie. Dajemy kaszę jaglaną. Też, też tak szklankę dam na oko. Ale... Mhm. Tak, i teraz tak, sałatka buraczana już gotowa, z przyprawami, gotowe buraczki, gotowa sałatka. Możemy wykorzystać jej w burgerach lub ugotować buraczki i na tarkę. Dobra, mamy. Co my jeszcze mamy? Dodajemy łyżkę sosu sojowego. Dobra, bułka tarta. Dwie łyżki. I mamy oliwę. Mamy sól. Posolić fajnie. Sałatka już słona, także tutaj soli nie będziemy potrzebne dużo. Pieprz.
Taki grubo mielony. Gałka muszkatołowa. Można świeżo potarć. Mhm, dobra. A jeszcze zapomniałam, słuchajcie, kolendry mielone. Postawiłam sobie, żeby zmielić i zapomniałam powiedzieć. Ja się dodaję kolendry. Kolendra to moja słabość. Uwielbiam kolendrę. Także mamy. Możemy tutaj wysypać. O, i tutaj dodajemy kolendrę. Do tego oczywiście jedna czerwona cebula. Takim zaraz jej pokroimy. I teraz tylko pokroimy. Szybko, sprawnie. Taki choper bardzo pomocny. O, i już. I już gotowe. Drobną kostkę. Aha. Tak. No i zielonego elementu lub koperek, lub pietruszka, lub jakie, jakie po prostu lubicie zioła. W moim przypadku jest lubczyk, oregano, bazylia. Pomieszałam i będzie. Lubię takie zestawienie. W ogóle muszę Wam pokazać, jak zrobić na przykład arabską, libańską mieszankę przypraw, jaką bardzo często korzystam w kuchni. Takie mieszanki przyprawy ziołowe i tylko potem można dodawać do kanapeczki, do potraw gotowych naszą zieleninę i mieszamy. Najlepiej to pomieszać rękami. I musimy zrobić takie pulpeciki, żeby masa była kleista. Tutaj wersja bez jajek, taka wersja wegańska. Oczywiście można dodać jajko, ale ja w tym przypadku nie będę dawała, nie będę dodawała. Zrobimy taką wersję wegetariańską i wegańską nawet. O, widzicie, tak fajnie się kleje. I robimy burgery. Takie.
O. Można burgery potem na żytnią bułkę, a można na liścia sałaty. I, a, jeszcze zapomniałam minutkę. Muszę popryskać tutaj oliwy i dać do, na papier do piekarnika. Można nawet na grillu zrobić. O, już jest. Już jest. I teraz wyłożymy te burgery. Ładnie, żeby wyglądały. Orzechy, ziarno sezamu. Wszystko doda bardzo taki efekt chrupiący. Można będzie chrupać. I smaczne. Już ulepiłam kotletki na, na nasze zwane burgery. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. I teraz wystarczy, że wstawimy to do piekarnika na dwieście stopni na piętnaście dwadzieścia minut. Zależy, jaki piekarnik u kogo jest, termoobiegiem. Także wkładamy i zobaczymy efekt już gotowy. No i już zobaczcie, nasze burgery się upiekły. dwadzieścia pięć minut to zajęło. Także już jest gotowy, chrupiące. Jak my to podamy? Podamy na żytnim chlebku. Można, można tam jaki chcecie chlebek, jaki jecie, używacie. Ja dodam jeszcze fajnie, żeby było liście sałatki. Liścia sałatki, mięty, żeby było ładnie. O. I teraz zobaczcie, na chlebek podpieczonej dodajemy nasz sos, jaki robiliśmy, miętowy, na bazie jogurtu, jogurtu i mięty zmiksowanej. I teraz ten sos, do tego nasz burger buraczany gotowy. O. A do tego nasza marynowana czerwona cebula, co robiliśmy też. Jak mówiłam, że może być do wszystkiego. I w tym przypadku damy jej do burgerów. Fajna. Postała już z dwie godziny i już jest gotowa. No i mamy takie dania lekkie, letnie. Zobaczcie, bardzo smaczne. Będziemy się delektować smakiem. Zajęło to piętnaście minut. Składniki wszystkie byli gotowe, buraczki, kasza jaglana, wszystko było gotowe, tylko chodzi o to, żeby troszeczkę zapiec, żeby, żeby ten burger był chrupiący.